Dziś towarzyszymy patrolowi siódmemu, który przyjmuje od kobiety zgłoszenie dotyczące śmierci jej męża. Wdowa domaga się śledztwa w tej sprawie. Nie wierzy, że zmarł wskutek zawału serca. Jest przekonana, iż został zamordowany. Góral i Białach postanawiają przyjąć zgłoszenie i przyjrzeć się tej sprawie. Gdy wychodzą z kobietą z komendy, zauważa prowadzonego przez policjantów mężczyznę, który jest łudząco podobny do jej zmarłego męża. Mikołaj pyta, czy zna tą panią, jednak on zaprzecza, aby był jej mężem. Od mundurowych dowiadują się, iż został zatrzymany za ucieczkę. W dodatku wychodzi, że nie posiada prawa jazdy. Jacek wrzucił go na bęben, jednak żadnych informacji na temat zatrzymanego tam nie ma. Kobieta nie daje się spławić policjantom, pokazuje im zdjęcia męża. Mikołaj i Miłosz są zaskoczeni. Facet jest łudząco podobny do zmarłego. Idą skonsultować się z Jackiem. Wspólnie decydują się zrobić porównawcze badania D N A, jak i odcisków palców. Góral i Mikołaj dzięki temu wpadają na bardzo niespodziewany trop. Przed przerwą do Miłosza w odwiedziny przyszła Tamara wraz z Nadzieją. Gdy czekają na niego w bufecie, znika ich córeczka. Wszyscy na komendzie zaczynają jej szukać. Nie żebym robił z Natalii jakąś porywaczkę czy coś takiego, ale nie zdziwiłbym się, gdyby ona zaopiekowała się Nadzieją, bo kto inny mógłby zrobić coś takiego. Julek nie wygląda na fana dzieci, a nawet gdyby był, to ma chyba odrobinę mózgu, że tak się nie robi. Emilka raczej tak by nie postąpiła, zresztą Jacek tak samo. Oczywiście mógł to zrobić jakiś porywacz, ale jak wyszedłby z komendy niepostrzeżenie z dzieckiem górala. Na recepcji jest Emi, o ile w tym czasie nie leciała w ślinkę z Jackiem w jakimś kantorku. Ja stawiam na Natalię. I jeśli rzeczywiście tak będzie, to mam nadzieję, że Miłosz kolejny raz znajdzie cojones i ustawi ją do pionu. Daj koniecznie znać w komentarzu, a jak ty myślisz, kto porwał córeczkę górala?